Po raz kolejny światełko betlejemskie, które będzie rozjaśniało Kraków, krakowskie uliczki, krakowskie instytucje i wędruje przez całą Europę. W tym roku pod takim hasłem przewodnim Pielęgnuj dobro w sobie. Myślę, że jest to bardzo, bardzo piękne hasło, do którego zresztą możemy nawiązać też przez Platona, który mówił o tym, że troska o siebie to jest początek troski o wspólnotę.
Betlejemskie Światło Pokoju jest rozpalane w Grocie Narodzenia Pana w Betlejem. Stamtąd jest przewożone do Austrii, a następnie z Austrii przekazywane organizacjom skautowym na cały świat po to, żeby szerzyć ideę pokoju. Harcerze, roznosząc płomień, też przekazują życzenia.
Betlejemskie Światło Pokoju jest dla nas okazją do tego, żeby szerzyć pokój i szerzyć dobroć, inspirować innych ludzi do tego, żeby po prostu być dobrym i uśmiechniętym.